Dzisiaj będziemy przygotowywać pasztet z selera. Potrzebujemy około pół kilograma selera, albo jedną dużą cebulę, albo dwie małe, trzy jajka, pół szklanki bułki tartej, czosnek, chrzan, suszone grzyby, olej i trochę wody do podlania. Seler trzeba utrzeć i cebula. Także tutaj męża poprosimy na <laughs> pomoc. O pomoc, tak. Dodajemy do tego suszone grzyby, namoczone wcześniej oczywiście. Chrzan, dwie łyżki, olej. Podlewamy wodą, no tak mniej więcej trzy czwarte, trochę soli i gałka muszkatołowa. Na oko. Wymieszać i dajemy na ogień. I gotujemy około czterdziestu pięciu minut, mieszając co jakiś czas, bo to tak naprawdę się tylko dusi. Można też podlewać wodą, żeby nie przywarło czasem. Po czterdziestu pięciu minutach e, nasza masa selerowa wygląda w ten sposób. E, I trzeba poczekać teraz, żeby się ostudziła, żeby dodać pozostałe składniki. E, dodajemy do masy bułkę tartą i trzy jajka. Potrzebujemy dosyć sporo zielonej pietruszki posiekanej, która nada dodatkowego smaku. Do przygotowanej masy dodajemy posiekaną pietruszkę i mieszamy wszystko. Tak. Myślę, że już masa jest dobrze wymieszana. Przekładamy do foremki i będziemy piec około czterdziestu pięciu minut. Będzie spoko. To się ma tylko zapiec. To ma być taka forma, jakby te jajka ze spolą to... Tak. Temperatura w piekarniku sto osiemdziesiąt stopni i czas pieczenia y, około czterdziestu pięciu minut. Minęło czterdzieści pięć minut. Nasz pasztet wygląda super.
Ostudzić.
Tak, trzeba go delikatnie tylko wyciągnąć na deskę.
Życzymy smacznego!
Życzymy smacznego.